Czego kobiety nigdy nie odmawiają? Jeśli chcesz stać się mężczyzną, któremu kobiety nigdy nie potrafią powiedzieć nie, to jesteś we właściwym miejscu. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, obejrzyj ten film do końca. To, czego się tutaj nauczysz, może być jedną z najważniejszych lekcji w twoim życiu. Opowiem ci, co kobiety chcą usłyszeć, aby rozpocząć piękny związek. Zaczynajmy. Prawdziwe zainteresowanie i uwaga. Kiedy mówimy o kobietach, pierwsze, co przychodzi nam do głowy, to prawdziwe zainteresowanie i uwaga. Kobiety bardziej zwracają uwagę na to, co mówisz, niż na to, jak wyglądasz. Najcenniejszym prezentem, jaki możesz podarować kobiecie, jest twoje szczere zainteresowanie. Może to brzmieć prosto, ale w rzeczywistości jest to głębokie i bardzo skuteczne. Większość ludzi udaje, że słucha, podczas gdy w rzeczywistości skupia się na tym, co sami powiedzą w następnej kolejności. Prawdziwe zainteresowanie wymaga jednak słuchania nie tylko uszami, ale i sercem. Gdy kobieta zauważy, że naprawdę starasz się zrozumieć, co mówi, będzie to dla niej jasny sygnał, że ją cenisz. Na przykład, jeśli opowiada o czymś, co ją pasjonuje, nie wystarczy powiedzieć hmm i zakończyć temat. Spróbuj zrozumieć, co czuje, dlaczego ta sprawa jest dla niej ważna. Zatrzymaj się na chwilę, spójrz jej w oczy i zapytaj: to jest dla ciebie naprawdę ważne, prawda? Taka rozmowa może zamienić zwykłą chwilę w coś wyjątkowego. Stoicy uważali, że skupienie uwagi na chwili obecnej jest cnotą, ponieważ tylko teraźniejszość mamy pod kontrolą. Jeśli spędzasz czas z kobietą, a myślami jesteś gdzie indziej, przy telefonie, w pracy czy gdziekolwiek indziej, ona to natychmiast wyczuje. Kobiety mają naturalny talent do wyczuwania braku szczerości. Ale jeśli w pełni skupisz na niej swoją uwagę, stworzy to dla niej niezapomniane doświadczenie. Pamiętaj, prawdziwe zainteresowanie to nie gest, lecz postawa. To najprostszy sposób na powiedzenie jesteś ważna, a to, co mówisz, ma dla mnie znaczenie. Kobiety nie potrafią odmówić takiemu zainteresowaniu, bo dzięki niemu czują, że spotkały kogoś, kto naprawdę je widzi. Szczerość i jasność w słowach. Drugą rzeczą, której kobiety nigdy nie odmawiają, jest szczerość i jasność w słowach. Szczerość to fundament zaufania w związku, ale szczerość to nie tylko mówienie prawdy, to także sposób, w jaki wyrażasz swoje myśli, jak jesteś otwarty i jak to, co mówisz, wpływa na drugą osobę. Kobiety nie lubią zawiłych, niejasnych wypowiedzi. Kiedy mówisz otwarcie o swoich uczuciach i oczekiwaniach, nie tylko je uspokajasz, ale także pokazujesz, że jesteś silną i dojrzałą osobą. Stoiccy filozofowie twierdzili, że prawdziwa siła tkwi w naszym wnętrzu, a nie w tym, co na zewnątrz.
Ukrywanie się za wymówkami, mówienie okrężnymi drogami lub unikanie wyrażania uczuć to oznaka wewnętrznej słabości. Szczerość to odpowiedzialność wobec siebie i innych. Gdy rozmawiasz z kobietą, wyrażaj swoje uczucia bez ukrywania ich, ale jednocześnie dbając o to, aby nie sprawić jej przykrości. Taka postawa zwiększa bliskość i autentyczność w związku. Wyobraź sobie dwa scenariusze. W pierwszym boisz się wyrazić swoje emocje i ciągle mówisz w sposób ogólnikowy. Kobieta zastanawia się, co on właściwie chce mi powiedzieć. W drugim scenariuszu jesteś otwarty i mówisz: poznanie cię jest dla mnie naprawdę ważne. Cieszę się, że spędzam z tobą czas i chciałbym, żeby nasza relacja rozwijała się dalej. Widzisz różnicę? W drugim przypadku kobieta czuje się doceniona i zrozumiana. Szczerość i jasność zmniejszają niepewność w związku. Kobiety nie lubią brać na siebie odpowiedzialności za wyjaśnianie lub kierowanie relacją. Jeśli to ty przejmiesz inicjatywę, zyskasz w jej oczach jako osoba godna zaufania i posiadająca cechy lidera. Jedna z zasad stoicyzmu mówi, aby nie skupiać się na tym, czego nie możemy kontrolować. Ale jest coś, co kontrolować możemy: nasze słowa i ich prawdziwość. Gdy jesteś szczery wobec kobiety, jesteś też wierny sobie. A ta cecha budzi podziw w oczach kobiet. Szczerość bywa trudna, ale pamiętaj, że to, co łatwe, rzadko jest właściwe. Bądź odważny i zachowuj się naturalnie. Kobiety zawsze doceniają szczerość i jasność, ponieważ dają one poczucie spokoju i bezpieczeństwa. Czwarta rzecz. Stanowczość i konsekwencja. Kolejną cechą, której kobiety nie potrafią się oprzeć, jest stanowczość i konsekwencja w działaniu. W oczach kobiety osoba godna zaufania i szacunku to ktoś, kto wie, czego chce i nieustannie dąży do celu. Ale te cechy muszą być widoczne nie tylko w słowach, ale przede wszystkim w działaniach. Kobiety zwracają uwagę nie tylko na to, co mówisz, ale także na to, co robisz. Spójność między słowami a czynami jest kluczowa, by budować ich zaufanie. Stanowczość to umiejętność określenia swoich celów i konsekwentnego dążenia do ich realizacji. Ale nie chodzi tu tylko o wielkie życiowe plany. Stanowczość można pokazać również w codziennych sytuacjach. Na przykład, jeśli zaplanujesz spotkanie, mimo niesprzyjających okoliczności, na przykład złej pogody, powinieneś znaleźć sposób, by te plany zrealizować. To pokazuje, że traktujesz kobietę i jej czas poważnie. Stoiccy filozofowie podkreślali, że powinniśmy koncentrować się na tym, co pozostaje pod naszą kontrolą. Stanowczość jest właśnie takim działaniem. Choć życie bywa trudne, a przeszkody pojawiają się na drodze, stanowczy człowiek nie zbacza z obranej ścieżki. Kobiety podziwiają taką determinację, bo symbolizuje ona nie tylko siłę charakteru, ale i stabilność, na której można polegać. Konsekwencja to przedłużenie stanowczości. Jeśli obiecasz coś jednego dnia, a następnego dnia zapomnisz o swoich słowach, zaufanie kobiety do ciebie może zostać nadszarpnięte. Konsekwencja przejawia się w drobnych szczegółach.
Powiedziałeś, że pomożesz w czymś? Zrób to. Obiecałeś, że będziesz wsparciem? Pokaż to swoimi działaniami. Kobiety lubią stabilnych i przewidywalnych partnerów, bo taka postawa budzi zaufanie i komfort. Z kolei brak konsekwencji rodzi pytania: czy naprawdę mogę mu zaufać? Jeśli kobieta zacznie wątpić w twoją wiarygodność, więź emocjonalna w waszym związku zacznie słabnąć. Jednak gdy jesteś konsekwentny, widzi w tobie nie tylko kogoś, komu może zaufać, ale także silnego lidera. Z perspektywy stoicyzmu konsekwencja i stanowczość wynikają z wewnętrznej dyscypliny. To umiejętność trzymania się swoich wartości mimo chaosu zewnętrznego świata. Kobieta, która widzi taką stabilność, nie tylko czuje podziw, ale także znajduje w tobie poczucie bezpieczeństwa. Zdecydowanie i konsekwencja. Zdecydowanie i konsekwencja sprawiają, że kobieta wierzy nie tylko w twoje słowa, ale także w twój charakter. Pamiętaj, te cechy są kluczem do sukcesu nie tylko w relacjach z kobietami, ale także w każdej dziedzinie życia. Kobiety nie mają oporów przed byciem u boku zdecydowanego i konsekwentnego mężczyzny, ponieważ wiedzą, że traktuje on poważnie zarówno swoje słowa, jak i swoje życie. Jedną z rzeczy, której kobiety nie potrafią odmówić, jest twoja zdecydowana postawa i konsekwencja. Te cechy wzmacniają nie tylko twój związek, ale także twoją pewność siebie. Pamiętaj, zdecydowanie to wybór, a konsekwencja to styl życia. Piąta cecha. Małe gesty. Kolejną rzeczą, której kobiety nie potrafią odmówić, są małe, ale znaczące gesty. Nie potrzebujesz wielkich słów czy przesadnych działań. Szczery, drobny gest może zająć ogromne miejsce w sercu kobiety. Na przykład kupienie jej ulubionej czekolady i powiedzenie „dzisiaj o tobie pomyślałem”, albo wysłanie wiadomości, gdy wiesz, że miała ciężki dzień. Jestem tutaj, jeśli chcesz odpocząć. Takie drobne gesty pokazują, że ją cenisz i o niej myślisz. Stoicy wierzyli, że największe szczęście pochodzi z małych rzeczy. Gdy wykonujesz przemyślany gest wobec kobiety, dajesz jej nie tylko prezent, ale także poczucie szczerości i swojego miejsca w jej życiu. Mały, ale znaczący gest potrafi zamienić zwykły dzień w wyjątkową chwilę. Pamiętaj, nie liczy się wielkość gestu, lecz jego szczerość. Szósta cecha. Spokój. Kolejną cechą, która imponuje kobietom, jest umiejętność zachowania spokoju w trudnych sytuacjach. W życiu zawsze pojawiają się wyzwania, ale to, jak sobie z nimi radzimy, ma największe znaczenie. Kobiety podziwiają mężczyzn, którzy potrafią zachować spokój nawet w chaosie. Silna i spokojna postawa świadczy nie tylko o fizycznej wytrzymałości, ale także o emocjonalnej dojrzałości. Stoicy uważali, że akceptacja rzeczy, których nie możemy kontrolować, i skupienie energii na tym, co możemy zmienić, jest cnotą. Kiedy w sytuacji konfliktu czy trudności zachowujesz spokój i szukasz rozwiązań, pokazujesz swoją dojrzałość i zdolności przywódcze.
Kobiety odnajdują przy takim spokoju zarówno poczucie bezpieczeństwa, jak i wewnętrzny spokój. Pamiętaj, siła nie polega na krzyku czy agresji, lecz na zdolności do przekazywania pewności siebie nawet w ciszy. Siódma i najważniejsza cecha. Pewność siebie. Ostatnią, ale jedną z najważniejszych cech, która przyciąga kobiety, jest pewność siebie. Mężczyzna, który wierzy w siebie, ma przewagę zarówno w życiu zawodowym, jak i w relacjach z kobietami. Jednak pewność siebie nie powinna być mylona z arogancją. Prawdziwa pewność siebie to świadomość swoich mocnych stron, akceptacja swoich słabości i wiara w siebie w każdej sytuacji. Kobiety podziwiają mężczyzn, którzy stoją na własnych nogach, mają jasno określone cele i podążają za nimi z determinacją. Stoicyzm uczy, że pewność siebie wynika z akceptacji rzeczy, których nie możemy kontrolować i skupienia się na tych, które są w zasięgu naszej woli. Nie przejmuj się tym, co inni o tobie myślą, skup się na swoich wartościach i zasadach. Kobiety podziwiają mężczyzn, którzy żyją zgodnie z własnymi przekonaniami, a nie szukają aprobaty innych. Pewność siebie przejawia się także w tym, jak radzisz sobie z trudnościami. W sytuacjach, gdy wszystko idzie dobrze, łatwo jest być pewnym siebie, ale prawdziwa siła objawia się wtedy, gdy potrafisz zachować wiarę w siebie w obliczu wyzwań. Kobieta, która widzi, że zamiast panikować, działasz spokojnie i skutecznie, nie tylko uzna cię za godnego zaufania, ale także za silnego człowieka. Pamiętaj, pewność siebie to nie wywyższanie się ani pomniejszanie innych. Kobiety doceniają mężczyzn, którzy są pewni siebie, ale jednocześnie pokorni. Wyrażaj swoje opinie, ale nie zapominaj o szacunku dla innych poglądów. Wykorzystaj te wskazówki, a każdy krok, który podejmiesz w relacji z kobietami, stanie się bardziej pewny i skuteczny. Powodzenia, drodzy stoicy!